Witam Was serdecznie. Przyjechaliśmy dzisiaj do Nadleśnictwa Koszęcin ustawić dwie fotopułapki. Chodzimy sobie po lesie i jeszcze trafiają się grzybki. Tutaj mamy dwa podgrzybki. Wcześniej też były dwa, ale robaczywe. Jakieś tam w siateczce. Także pokręcimy się jeszcze i zobaczymy, może się coś znajdzie. Za chwileczkę żona go sprawdzi. Zdrowiutki. Zobaczymy drugiego. I idziemy dalej. Idziemy sobie tutaj przy ścieżce. A tutaj w jagodzinach kolejny podgrzybeczek. Także może jeszcze się zupę grzybową w tym roku zje ze świeżych grzybków. Ale pogoda paskudna. Ani chwili ze słońcem. Tutaj kolejny schowany, ale już od razu widzę, że sito. Wsadzę go z powrotem. Niech sobie tu rozsiewa zarodniki. Zrobiłem dosłownie parę kroków. Tutaj kolejny podgrzybeczek. Z niego wyciągnę. No ten wygląda nieźle. Nawet jest twardy. Zaraz się go sprawdzi. Tutaj przy samej ścieżce, prawie na niej rośnie maślaczek. Też go zaraz zobaczymy. Maślaczek trochę podjedzony, ale zdrowiutki. W lesie spokój. Nie ma już nikogo. Widziałem odchody i tropy jeleni. Może powoli tu wrócą, bo jak były grzyby i żeśmy tu jeździli, to nic nie było ich znać.
Nie dziwię się, wszędzie byli ludzie. Wszędzie jakieś ślady ludzkiej obecności w postaci puszek i innych śmieci. Mam już tego trochę w plecaku. Człowiek wszędzie w las za grzybami. Także liczę, że za tydzień się coś nagra. Podmienię te kamery, które tu zostawiłem, na inne, które są pewniejsze. I, i zobaczymy. W lasach tych żyją też wilki. Może kiedyś się go nagra. Tutaj mamy takie maleństwo. Lichy, bo lichy, ale jest. Tu mamy świeżutki pakiecik odchodów. Także zwierzyna wraca. Tutaj drugi. Także myślę, że będzie dobrze. I trochę tu pokręcę. Tutaj kolejny maślaczek, też przy ścieżce. Tutaj dębowe puszeczka. I tutaj kolejny maślaczek. O, a na jednego prawie ukląkłem. Ładny. Zabieramy grzybki. Puchę oczywiście też. Na parkingach są kosze, można to śmiało wyrzucić, nie trzeba rzucać w lesie. Tutaj zwierzęta coś grzebały przy tej ścieżce. A tutaj maślaczek już tak leżał. Zaraz go zobaczę. Tu kolejna ścieżka i kolejny maślak. Ten już jest dość duży. Zaraz się go sprawdzi. Obok tego maślaka malutki podgrzybek, ale w stanie już takim rozkładu. Idziemy już do samochodu, bo zrobiło się późno. A tutaj kolejne maślaczki zauważone ze ścieżki. Podszedłem do kolejnego drzewa. Tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. A tutaj w rowie taki ładny podgrzybeczek.
Kilka metrów dalej. Kolejne dwie sztuki. Zaraz je sprawdzę. Też przy drodze. Idziemy tą samą ścieżką. Tutaj jeden maślaczek. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj piąty. Tam szósty mały. Tutaj coś nadepnięte. Także nie trzeba wcale wchodzić do lasu, a na zupę można grzybów nazbierać. Dotarliśmy do parkingu. Takim oto wynikiem zakończyliśmy stawianie fotopułapek. Głównie maślaki. Jest czternastego listopad. Myślę, że jest nieźle. Dużo podgrzybków było podpleśniałych już i robaczywych. Maślaki w miarę. Także jeszcze zupa ze świeżych grzybów będzie. Dzięki za oglądanie i subskrypcję. Widzimy się następnym razem. Na pewno już przy kamerach. Na grzyby się już raczej nie wybieram. Trzymajcie się, cześć.